Cześć, dzień dobry. Nazywam się Tomasz Sikora, jestem wrocławianinem i mam do wymiany piec. Spotykamy się w każdy poniedziałek i środę. Sporo pytań od Was napłynęło, będziemy je dzisiaj stawiać. Zapraszam. To jest akcja Ekspert radzi, Zmień piec. Jesteśmy w Nowych Łąkach, na Niskich Łąkach, w Centrum Integracji Mieszkańców. Tutaj w okolicy pewnie teraz wymiana pieców szłaby pełną parą, ale mamy COVID i sytuacja zdecydowanie nam zwolniła, choć przyspiesza i znów mnóstwo pytań a propos wymiany. Dlatego dziś moim gościem jest ekspert, dyrektor Instytutu Rozwoju Terytorialnego dr Maciej Zathey. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Mnóstwo pytań napłynęło, spisałem je sobie tutaj. Zresztą cały czas nakłaniam Państwa, by pisać do nas, wysyłać te pytania, choćby teraz na dole je zamieszczać, a ja będę je zadawał. To są także pytania, które napłynęły do nas po ostatnich naszych spotkaniach. Gdy tutaj szliśmy, to spotkałem na bramach w kilku miejscach takie spore plakaty o tym, czym palić, czym nie palić, ile grozi brak wymiany pieców do odpowiedniego momentu. Jakie są tak naprawdę zasady, które teraz nas obowiązują w związku z tym, że weszła uchwała antysmogowa?
No tak, uchwała antysmogowa to są czyste zasady. To są zasady, które zobowiązują mieszkańców. Uchwała antysmogowa, a w zasadzie na Dolnym Śląsku mamy trzy uchwały antysmogowe, pokazują i mówią, jakie instalacje, czyli jakie kotły i piece mogą funkcjonować i od kiedy. Oraz po drugie mówi ta uchwała antysmogowa, jakiego rodzaju paliwa można stosować, a które paliwa są zakazane. Jak powiedziałem, trzy uchwały antysmogowe w województwie dolnośląskim. Jedna specjalnie dedykowana dla Wrocławia, druga dedykowana dla miejscowości uzdrowiskowych i trzecia dla pozostałej części województwa. To wynika z faktu, że w tych różnych przestrzeniach, w tych terytoriach mamy różne stężenia zanieczyszczeń. A we Wrocławiu mamy niestety dużo tych zanieczyszczeń, duża koncentracja tak zwanych emitorów, czyli pieców, kotłów, kominów, z których się kopci. To musimy zmienić, dlatego specjalnie dla Wrocławia samorząd województwa dolnośląskiego w konsultacjach z prezydentem Wrocławia przygotował rozwiązanie, które zostało następnie przyjęte przez Sejmik Województwa. No i ta uchwała antysmogowa, popularnie nazywana, bo ona jest tak naprawdę...
Nie, błagam cię, nie mów, jak to się nazywa naprawdę, bo wejdziemy w język prawniczy i podejrzewam, że nie skończysz przez 5 minut budowy tego zdania.
<laughs> To jest... Tak jest. Ale żeby Państwo wiedzieli, że to nie jest Właściwa nazwa, tak się popularnie mówi, że chodzi o to, żeby przeciwdziałać zanieczyszczeniom powietrza, a więc mówimy pokrótce, w cudzysłowie, uchwała antysmogowa. Ta uchwała antysmogowa mówi, że od 1 lipca 2018 roku, a więc w zasadzie już prawie od 2 lat, nie możemy stosować we Wrocławiu paliw tak zwanych brudnych, paliw jak
Mhm. No to dobra, to wymieńmy, co to takiego, jakie paliwa brudne.
węgiel brunatny nie, flotokoncentrat, muł węglowy nie.
Co to jest flotokoncentrat?
To jest paliwo, które powstaje w wyniku wypłukiwania urobku z węgla. To co...
Gdzie to można kupić?
Ach, na składach, ale nie zalecam i odradzam, żeby coś takiego kupować. W zasadzie dzisiaj
Ale spotykasz coś takiego?
tak, są jeszcze, były w obrocie w ostatnim sezonie grzewczym, można było nabyć w wielu miejscach flotokoncentrat, czy muł, czy miał węglowy.
A nie można tego jakoś... No bo jeśli nie można tym palić, to po co to jest na składach?
No właśnie tutaj jest pewien <laughs> no niestety tak czasami tłumaczą to sprzedawcy, że być może ze względów kolekcjonerskich ktoś chce kupić, ponieważ samorząd województwa nie ma możliwości zakazu handlu i obrotu tym.
Co, kolekcjonerskie historie? Aha. Tonę.
Natomiast może wprowadzić ograniczenia zgodnie z ustawą i posiadanymi kompetencjami może wprowadzić ograniczenia co do stosowania. Ustawodawca nie dał innych możliwości samorządowi. Natomiast na poziomie rozwiązań centralnych Sejm mógłby tego rodzaju regulacje wprowadzić, czy też rząd. Powoli to się będzie zmieniało i już na szczeblu centralnym takie regulacje będą też wprowadzane, ale póki co można było w przeszłości takie niestety paliwa stosować.
Okej, flotokoncentraty, węgiel brunatny nie, co jeszcze nie?
Węgiel brunatny nie, miał węglowy nie.
Mhm.
Można palić,
A miał węglowy to, no bo jak kupię złej jakości węgiel, no to rozumiem, że będą większe grudki, małe grudki, będę tak tłumaczył.
a więc to powiedzmy tak, węgiel, który jest o ziarnistości powyżej 3 mm jest ok.
To wungiel.
To jest węgiel do spalenia.
Okej.
Natomiast wszystko, co jest mniejsze, drobne, co jest miałem, co przelatuje przez sito, to nie jest właściwe, ponieważ to przygasza ogień, to jest nieefektywne, to truje, to dusi ten ogień w piecu czy też w kotle.
A.
Zaraz powiem, że jest różnica pomiędzy piecem a kotłem.
Dobra.
Często używamy tego zamiennie, a tak w rzeczywistości nie jest. Także nie stosujemy też mokrego drewna, bo drewno o wilgotności powyżej 20% nie jest właściwe, musi być sezonowane, no, ponieważ przy wilgotnym drewnie wydzielają się szkodliwe substancje, między innymi benzoalfapiren, który jest szkodliwy, rakotwórczy i zagraża nam.
Mhm. Dlaczego?
Nawet jeżeli spalamy w domu i mamy teoretycznie szczelnie zamknięty piec, to wskaźniki pokazują olbrzymią obecność tego benzoalfapirenu, który oddziaływuje negatywnie na nasze zdrowie.
Mhm.
Krótko mówiąc, no jeżeli nie mamy wilgotnościomierza, To możemy...
Jak sprawdzić wilgotność drewna? Wyjątkowo nie mam.
Nie, no to musisz przyjąć, żeby takim drewnem spalić, to musisz je sezonować, czyli trzymać je w suchym miejscu przez 2 lata.
Okej.
Jeżeli ono sobie leży w suchej piwnicy, jeżeli sobie leży w altanie przykryte dachem, jeżeli nic nie powoduje, że ono jest namaczane przez deszcz lub wodę odpływającą skądś, no to przyjmujemy, że takie 2 lata leżące drewno ma właściwą wilgotność i można je stosować. Przy czym we Wrocławiu od 1 lipca 2018 roku w zasadzie nie powinno się spalać tego jako podstawowego źródła ogrzewania.
Mhm.
Najczęściej drewnem palimy w kominkach, ale kominki od 1 lipca 2018 roku mogą być stosowane, ale nie jako podstawowe źródło ogrzewania, jako dodatkowe, mówi się tak zwane rekreacyjne, ponieważ lubimy palić w kominku, lubimy atmosferę.
Że tak ładnie tam trzaska w piecu.
Tak, ale to absolutnie nie jest ekologiczne.
Ja i żona przytuleni patrzymy w ogień.
No, czasami się mówiło, że to jest ekologiczne, to absolutnie nie jest ekologiczne. To jest trujące, natomiast ma pewne swoje uwarunkowania historyczne, jest to tradycyjne, ale z drugiej strony także prymitywne, trzeba o tym pamiętać, ponieważ to jest najbardziej prymitywny sposób pozyskiwania ciepła, który jeszcze pozyskiwaliśmy w jaskiniach mieszkając.
No, mimo że tam jakby są te pomysły z płaszczem wodnym i tak dalej, tak?
No, z płaszczem wodnym to już mamy do czynienia z kotłem, bo przekazujemy temperaturę do cieczy, a ciecz rozprowadzamy po kaloryferach.
Aha.
I tutaj dochodzimy do tego kocioł.
Czyli zwykły kominek zamienia się w kocioł teraz. Mhm.
Więc teraz uwaga.
Ale to poczekaj, to jeszcze do tego kotła, bo chciałem skończyć z kominkami. Na pewno w domach mamy sporo takich historii, że po prostu mamy ogrzewanie gazowe, ale kominek zostawiliśmy. Możemy go używać jeszcze i będziemy go mogli używać później?
Tak, jeżeli nie jest podstawowym źródłem ogrzewania, czyli nie jest wykorzystywany codziennie, tylko okazjonalnie, a najczęściej to się sprowadza do tego, że palimy podczas świąt Bożego Narodzenia i podczas jakiejś imprezy imieninowej lub urodzinowej, no może jeszcze romantyczne spotkanie z żoną.
Mhm. Jasne.
I uchwała antysmogowa mówi też o tym, że do roku 2024 musimy zlikwidować wszystkie tak zwane kopciuchy. Kominek, który nie spełnia norm określonych w dyrektywie unijnej ekoprojektu, a więc ma emisyjność powyżej 50 mg w metrze sześciennym, jest uznawany za kopciucha. My możemy trzymać kominek w domu i możemy go okazjonalnie wykorzystywać pod warunkiem, że będzie to nowoczesny kominek właśnie o niskiej emisyjności, spełniający te kryteria określone w dyrektywie ekoprojektu, albo nasz stary kominek wyposażymy dodatkowo w elektrofiltr. I takie elektrofiltry są na rynku, możemy je zainstalować i wtedy jesteśmy zgodni z uchwałą antysmogową. Ale musimy mieć, wychwytuje cząsteczki pyłu.
A co robi taki elektrofiltr? Rozumiem, że to jakoś rzeczywiście elektrycznie jest podłączone, tak? Gdzieś w przewodzie kominowym albo tuż nad kominkiem, tak?
Tak, zmniejsza bezpośrednio w przewodzie kominowym albo na zakończeniu przewodu kominowego i tak jak powiedziałeś, on wychwytuje zanieczyszczenia, ogranicza tą ilość zanieczyszczeń, które się wydobywają do atmosfery.
Mhm.
No więc wtedy możemy powiedzieć, że nasza instalacja w całości jest zgodna z uchwałą antysmogową.
Jeśli macie jakieś pytania, śmiało, czekamy na nie, będziemy je zadawać w kolejnych odcinkach, te najpopularniejsze, bo rzeczywiście pytań jest całkiem, całkiem sporo. Maciek, powiedziałeś o tym, że kominek może stać się kotłem. Co to znaczy?
No właśnie, piec i kocioł. Piec, żebyście Państwo pamiętali, to jest urządzenie, które oddaje ciepło do pokoju, do przestrzeni, w której się znajdujemy, bezpośrednio, czyli ogrzewa powietrze. Koza jest piecem. Piec taki kaflowy zbudowany tutaj w okolicach, prawdopodobnie w domach jest wiele, to jest piec.
No tak.
Natomiast kocioł, subtelna różnica, ma wbudowany płaszcz wodny albo inny odbiornik ciepła, który jest wypełniony cieczą, na przykład wodą albo olejem, odbiera to ciepło z paleniska, a następnie rozprowadza instalacją przez tak zwane kaloryfery, czy grzejniki. I wtedy mamy do czynienia z kotłem. A więc jeżeli coś oddaje ciepło bezpośrednio do pomieszczenia, ogrzewa powietrze, to jest piecem, a jeżeli ogrzewa ciecz, no to wtedy jest kotłem. I te, które ogrzewają ciecz, są bardziej efektywne. Dlatego powinniśmy stosować kotły, a nie piece.
Było parę pytań od Was a propos tych wszystkich dat. Maciek, Ty też wymieniałeś 2018, że już część obowiązuje. Podatujmy sobie tę naszą rzeczywistość.
Ok. To są takie etapy. Po pierwsze, od 1 lipca 2018 roku zakaz spalania węgla brunatnego, mułów, miałów węglowych, flotokoncentratu itd. To jest pierwsza sprawa.
I to już obowiązuje.
I to już obowiązuje od prawie 2 lat. Następny etap to jest rok 2024. I do tego czasu powinniśmy zlikwidować przede wszystkim wszystkie tak zwane kopciuchy, a więc kotły, które nie posiadają klasy swojej, są pozaklasowe, mówimy. Najłatwiej to rozpoznać po tym, że nie ma tabliczki znamionowej, albo na tabliczce znamionowej jest napisane, jakiej to jest klasy.
Tej takiej aluminiowej po prostu.
Taka aluminiowa, nitami czterema najczęściej przyczepiona z tyłu pieca. Jeżeli nie ma takiej tabliczki, to trzeba poszukać w instrukcji. A jak nie ma ani tabliczki, ani instrukcji, to z dużym prawdopodobieństwem <laughs> jest to piec albo kocioł pozaklasowy, także podlega wymianie.
To znaczy, że na pewno już jest...
Do roku 2024 powinniśmy to zlikwidować. I teraz uwaga, jeżeli likwidujemy, to nie wymieniamy na koksiaka, nie wymieniamy na inny piec, absolutnie nie, tylko od razu przechodzimy na ogrzewanie, które jest wskazane w uchwale antysmogowej.
Bo sąsiad właśnie wyrzucił.
Czyli albo stosujemy piec gazowy, albo podłączamy się do sieci ciepłowniczej, a być może stosujemy pompę ciepła.
A może ogrzewamy się klimatyzacją. Takie też historie są.
Też są różne rozwiązania technologiczne. Technologia cały czas się zmienia, pompy ciepła są coraz tańsze i to ogrzewanie też będzie coraz tańsze, więc będzie to się nam opłacało. Po pierwsze opłaca się dlatego, bo zyskujemy więcej zdrowia, więcej wygody, komfortu, nie trujemy sąsiadów. To jest bardzo istotne.
Sąsiadów i siebie, no bo przecież jeśli spalimy butelkę plastikową u siebie w domu, to wszystko to, co wyjdzie przez komin, opadnie w odległości 30 metrów od tego komina, czyli na naszą grzałkę.
Nawet nie zdąży opaść, po prostu zostanie
Wchłonięte.
Wchłonięte albo będzie jakiś wziew. No, nie chcemy tego, więc nie powinniśmy tym oddychać.
2024.
To jest ten etap. Po roku 2024 będą mogły jeszcze funkcjonować te kotły, które spełniają czwartą i piątą klasę według polskiej normy. Natomiast po roku 2028, to jest ten ostatni etap, po roku 2028 już powinniśmy wyeliminować z przestrzeni Wrocławia w ogóle kotły na paliwo stałe. Przechodzimy tylko na ogrzewanie gazowe, olejowe albo sieć ciepłowniczą.
Dobra, bo przekonujemy tutaj różnymi argumentami, ale rozumiem, że finansowy też przyjdzie, bo widziałem na tym plakacie, że tam 5000 jest wypisane.
No myślę, że no jest to wypisane, ale nie chodzi o to, żeby karać, tylko chodzi o to, żeby zachęcić do zmiany. Jest to oczywiście w skrajnych przypadkach, jeżeli ktoś nie chce zmienić, jeżeli ktoś zatruwa ludziom życie i powietrze, no to po zgłoszeniu Straż Miejska czy policja ma prawo ukarać mandatem. To niestety konsekwencje karne takiego postępowania też są. Zawsze to...
Czy powiedzmy jasno, wy jako eksperci programu Zmień Piec, pokazujecie, dlaczego nam się to po prostu opłaca i to jest ta marchewka, o której tu rozmawiamy. Natomiast jest jeszcze kijek i ten kijek polega na tym, że po 2028, nawet jeśli, a nawet wcześniej, jeśli nie będziemy spełniać tych poszczególnych elementów, natomiast na pewno po 2028 już w ogóle żadnych pieców, poza tymi okazjonalnymi kominkami, które gdzieś tam w domach są.
Nawet wcześniej. Nawet wcześniej. Które będą z rzadka używane i to prawdopodobnie też z mody będzie wychodzić, ponieważ to też jest uciążliwe i też powoduje zanieczyszczenia w domu, więc prawdopodobnie zostanie to tylko okazjonalnym jakimś gadżetem, który sobie stoi w domu i od czasu do czasu można sobie z tym zapalić. Także po 2028 powinniśmy wyeliminować z przestrzeni Wrocławia kotły na paliwo stałe. Jest jeszcze jeden drobny wyjątek. Są sytuacje i są miejsca, gdzie prawdopodobnie ze względu na brak instalacji gazowych, sieci gazowej i brak sieci ciepłowniczej nie będzie można zmienić tego ogrzewania. I w takiej sytuacji, jeżeli jest to potwierdzone od operatora sieci gazowej lub od operatora sieci ciepłowniczej, to będzie możliwe stosowanie kotła na paliwo stałe. No to będzie w zasadzie w wyjątkowo rzadkich przypadkach, gdzieś na obrzeżach miasta, gdzieś blisko granic administracyjnych, tam gdzie faktycznie ta sieć nie będzie sięgać, ani jedna, ani druga i nie będzie jeszcze innej metody ogrzewania. Przy czym taki wyjątek może być zastosowany i wtedy kocioł, który będzie mógł być instalowany, musi spełniać wymogi ekoprojektu, a więc te najbardziej wyśrubowane dla kotłów na paliwo stałe.
Sporo jest tych programów, bo jest rządowy program Czyste Powietrze, Zmień Piec to jest ten program, o którym rozmawiamy, ale jeszcze jest program Czyste Zasady. Co to takiego?
A Czyste Zasady nie jest programem. Czyste Zasady to kampania informacyjna mówiąca o tym, że istnieją uchwały antysmogowe i są one obowiązujące i powinniśmy się do nich stosować. Przy czym te czyste zasady to jest to prawo, które mówi o tym, że potrzebujemy czystego powietrza i od tego czystego powietrza zależy nasza jakość życia.
Więc promujemy czyste zasady, promujemy uchwały antysmogowe, stosujmy się do tych uchwał, ponieważ to jest nasze zdrowie, nasze środowisko, nasze otoczenie.
A jakby to zestawić kampania Zmień piec i czyste zasady?
Zmień piec jest efektem wprowadzonego prawa, czyli uchwały antysmogowej. Czyste zasady to informacja o tym, że takie uchwały antysmogowe zostały podjęte. Są to działania komplementarne. Informujemy i przy okazji pokazujemy, możesz zmienić piec. Pamiętaj, że to wynika z obowiązującego prawa, z czystych zasad.
Doktor Maciej Zatej, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję również.
Dyrektor Instytutu Rozwoju Terytorialnego, ekspert naszej kampanii Zmień piec, ekspert radzi, a my cały czas czekamy na pytania. Pytania, które potem będziemy stawiać ekspertom. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również. Dziękuję.